Marek Wałuszko, witam serdecznie. To jest program Wszystkie Strony Miasta, który nadajemy przed pięćdziesiątą drugą sesją Rady Miasta Gdańska, którą zaplanowano na trzydziestego czerwca. A moimi gośćmi są dzisiaj pani Kamila Błaszczyk, wiceprzewodnicząca Klubu Koalicji Obywatelskiej w Radzie Miasta Gdańska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I pan Bogdan Oleszek z Klubu Radnych Wszystko dla Gdańska. Dzisiaj w, no, w nietypowym trochę układzie, takim zdalnym, w studiu zazwyczaj się spotykamy, no ale niestety pojawiają się kolejne ogniska, one również dotknęły naszej redakcji kowida, jak się okazało, że COVID to nie jest rzecz zapomniana i nie chcąc tutaj narażać naszych, naszych gości na zachorowanie, zaproponowaliśmy tę formułę. No także cały czas zachęcamy do tego, żeby jednak uważać, dbać o zdrowie, bo wciąż przecież są jeszcze w Europie kraje, gdzie w różnych sytuacjach maseczki są obowiązkowe. A my przechodzimy do sesji absolutoryjnej. To jedna z najważniejszych sesji w roku oprócz budżetowej. Czy Państwo spodziewacie się tutaj, Pani Przewodnicząca, tego, że to będzie długa sesja? No i oczywiście towarzyszyć jej będzie bardzo gorąca debata.
Ja myślę, że zawsze dużo emocji wzbudza sesja absolutoryjna. Też odwiedzą nas mieszkańcy i będą mieli okazję zabrać głos i wypowiedzieć się o tym, jak oni oceniają poprzedni rok w Gdańsku. No jest to element takiej właśnie mocnej dyskusji, takiego podsumowania ubiegłego roku, spojrzenia z perspektywy, co udało się, co być może trzeba było odłożyć, przełożyć, co jeszcze zmienić w kolejnych latach. Ale myślę, że możemy spokojnie podsumować ten mijający rok bardzo pozytywnie, na bardzo duży plus.
Chociaż to był trudny rok, bo to był kolejny rok, Pani Przewodnicząca, covidowy, gdzie trzeba było mnóstwo starań, wyrzeczeń i, no i nie było łatwo, jeśli chodzi o zarządzanie miastem.
Ja, ja myślę, że w ogóle ta kadencja obecna charakteryzuje się tym, że każdy rok jest, jest, jest trudny, bo zaczynając jakby od tragicznych wydarzeń na samym początku kadencji i, i zamachu na prezydenta Adamowicza, później pandemia dwuletnia, teraz jeszcze okres wojenny, wchodzimy w kryzys gospodarczy, także tych wyzwań stojących przed samorządem tam jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i musimy im sprostać jako zarządzający pani prezydent wraz z całym zespołem, jak również radni miejscy, uchwalając dobre prawo.
Jeszcze do pana radnego pytanie oczywiście o to samo. To będzie gorąca sesja, tym bardziej, że no, od pewnego czasu w tych sesjach właśnie absolutoryjnych biorą udział mieszkańcy.
No tak, jest to od paru lat taka tendencja, żeby mieszkańcy brali udział. Dobrze, jeśli to są merytoryczne wypowiedzi, gorzej jak tylko są to wypowiedzi, które mają udowodnić, że jest źle, że wszystko jest nie tak, że wszystko źle robicie, bo najczęściej też z opozycji, jeśli ktoś zabiera głos, to tak to wygląda. Koleżanka powiedziała, że dobrze, jakby spokojnie byśmy mogli porozmawiać. Tak, gdybyśmy mogli merytorycznie spokojnie porozmawiać na tej sesji, ważnej sesji, bo to jest najważniejsza sesja, można by rzec nawet, to by było wszystko dobrze, ale trzeba wziąć pod uwagę, tak jak powiedziała zresztą pani radna, okres, w którym to się odbywa, trudny okres, brak pomocy państwa, tak? Trzeba by jasno powiedzieć, to musimy sobie radzić własnymi siłami, jak możemy i to się udaje, miasto funkcjonuje w miarę dobrze, inwestycje te najważniejsze są realizowane, potrzeby miast, potrzeby mieszkańców są również jak gdyby zaspokajane w tych najważniejszych kwestiach, tak? Ważne by było, żebyśmy jeszcze otrzymali większą pomoc, której teraz nie ma od centralnego budżetu.
Ja też mówię tutaj o, o gorącej dyskusji, nie tylko mając na, na myśli mieszkańców, którzy mogą przyjść i wyrazić swoje opinie. Tam przypomnę, na samym początku będzie coś takiego jak prezentacja raportu o stanie miasta w wykonaniu pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz i tutaj, tutaj pewnie będzie, będzie rozmowa, będą wystąpienia klubowe. To na pewno, to na pewno też zajmie trochę czasu, ale nieobecna dzisiaj pani Elżbieta Strzelczyk, która u nas w programach najczęściej reprezentuje Klub Prawa i Sprawiedliwości. Kiedy jej zadałem pytanie takie es em esem, jak będą głosować w tych kluczowych głosowaniach, w tych kluczowych uchwałach, to odpisała, że proszę zgadnąć. No to ja zgaduję, że tutaj opozycja będzie zdecydowanie przeciw. Czy państwo spodziewacie się, że to w jakiś sposób no, zachwieje, czy raczej, czy raczej tutaj Rada Miasta będzie zgodna i to absolutorium zostanie udzielone?
Dokładnie.
No ja myślę, że to, no to jest święte prawo opozycji krytykować i kontrolować władzę, tylko fajnie, jakby to się rzeczywiście odbywało na poziomie merytorycznym, żebyśmy mieli faktycznie o czym dyskutować, a nie na poziomie ideologicznym i, i takich półprawd i przekłamań, przeinaczeń. Ja jestem, myślę, spokojna o wynik tego absolutorium, bo tak jak moi koleżanki i koledzy z klubu, Uważamy, że ten rok został mimo tych trudnych warunków dobrze przepracowany, więc będziemy głosować za udzieleniem tego absolutorium. Też warto podkreślić, że w ubiegłym roku, za ubiegły rok właściwie nasze miasto dostało dwie nagrody w rankingach ogólnopolskich jako właśnie jedno z najlepiej zarządzanych miast, co też pokazuje, że ta wartość pracy, która jest tutaj wykonywana w Gdańsku dla mieszkańców, zarówno ta inwestycyjna, jak i społeczna, jest oceniana na wysokim poziomie.
Panie radny, jak wy będziecie
Ja myślę, że <laughs> no, my będziemy wiadomo głosować za przyjęciem i sprawozdania, i udzielenia absolutorium. Poza tym, no proszę zobaczyć, dokumenty wskazują jasno, czy Izba Obrachunkowa, czy opinia tej Izby Obrachunkowej, czy, czy biuro, które obrachunkowe, które kontrolowało budżet, finanse miasta. To wszystko są komisje, wszystkie pozytywnie oceniały, oceniły, opiniowały te projekty uchwał i myślę, że tutaj, no wiadomo, opozycja, jak znam od paru lat już ładnych, jak mamy taką, a nie inną opozycję, zawsze jest na, nie dostrzega nic, kompletnie nic, wszystko jest źle, wszystko jest nie tak, miasto jest fatalne, a ja powiem szczerze, że na to chyba najprościej, wczoraj rozmawiałem z panią z Krakowa, która robi, tutaj będą robili taki program o, o samorządach i mówiła, że przyjechała do Gdańska i mówi, nie może uwierzyć to, co zobaczyła. Przepiękne miasto, przepięknie się rozwijające, odwiedza co parę lat i ono się, mówi, fantastycznie zmienia. To jest chyba najlepsza opinia.
głosować? Oprócz oczywiście tych kwestii kluczowych, takich jak raport o stanie miasta czy, czy absolutorium, będą też inne sprawy. Tam jest trzydzieści uchwał w programie obrad, także że będzie o czym, o czym rozmawiać. Może ja najpierw skupiłbym się na czymś, co ostatnio, o czym było ostatnio głośno w mediach, czyli o bezpieczeństwie w, na głównym mieście. Tutaj byliśmy świadkami takiego rajdu nocnego pewnego kierowcy, który spowodował, spowodował wypadek na ulicy Stągiewnej, ale też jechał długim targiem. No znana sprawa. I, i chciałem zapytać tutaj panią przewodniczącą, przewodniczącą. Pojawiła się w programie rezolucja Klubu Koalicji Obywatelskiej w sprawie bezpieczeństwa na terenie głównego miasta. Rozumiem, że to jest jakby wyjście naprzeciw oczekiwaniom ludzi, którzy tam mieszkają czy przebywają, żeby no, ograniczyć ten ruch samochodowy.
No tak, teoretycznie jest ten ruch ograniczony przepisami ruchu drogowego i znakami, które się, są ustawione. Natomiast one są notorycznie lekceważone przez kierowców, zarówno tych naszych, lokalnych, jak i przybywających do nas spoza miasta. Dlatego już kilkukrotnie zwracaliśmy uwagę na, na ten problem w interpelacjach. I te wydarzenia, które właśnie ten rajd sławny, który zakończył się wypadkiem, natomiast również w niedługim odstępie czasowym kolejne przypadki, kiedy na długi targ i ulicę Długą pojazdy wjeżdżały i to jest, stwarza realne niebezpieczeństwo. Naszym zdaniem należy przyspieszyć prace, które pozwolą przynajmniej wprowadzić na przykład automatyczne słupki, które będą mogły być spuszczane w momencie, kiedy będą służby miały przejechać lub inne uprawnione pojazdy, a na, na, na co dzień będą fizycznie uniemożliwiały ten wjazd. No bo jednak no jeżeli duży potok ludzi znajduje się w centrum miasta, na tych ulicach, raczej na deptakach, no nie spodziewają się nagle, że mogą spotkać tam samochód. A mając nawet na uwadze historię, czy to, które się wydarzyły w Sopocie, kiedy to z premedytacją kierowca rozjeżdżał na, na Monciaku pieszych, to może każdy pojazd, który nieuprawniony, dziwnie się zachowujący, może też wzbudzić nawet panikę wśród pieszych. Dlatego no, no, no musimy coś tutaj radykalnie przedsięwziąć, żeby nie doszło do tragedii tak naprawdę na większą skalę w, ty, w tym miejscu. Stąd nasz postulat o montaż tych automatycznych słupków, które fizycznie uniemożliwią wjazd do tej strefy.
Jakie jest pańskie zdanie, panie radny? To jak się domyślam, to chodzi o takie słupki znane już w różnych miejscach czy w różnych miastach, które no, dla tych, którzy mają prawo, chowają się w ziemi czy w jezdni, a tym, którzy chcieliby tam wjechać nielegalnie, pojawiają się przed, przed samochodem.
Tak.
Czy to rozwiąże, czy to rozwiąże problem, czy pan też widzi no, potrzebę takiej, takiego zwiększenia działań związanych z bezpieczeństwem?
Myślę, że każda akcja, która zwiększa bezpieczeństwo, jest dobra. Ja myślę, że tutaj muszą się wypowiedzieć przede wszystkim fachowcy, jakiego, jakiej formy to ma być zabezpieczenie. I, i, i to wiem, że to już ma miejsce już od jakiegoś czasu.
Ponieważ, no, powiedzmy sobie szczerze, tam muszą dojeżdżać czy karetki, czy straż pożarna, czy policja, czy nawet skrócenie w razie czego trasy dojazdu, tak, poprzez, i, i tu musi być opracowane, opracowane taka, ta, taka zasada, żeby w razie czego zamykać, w razie czego otwierać. Czy to mają być słupki, czy nie, ja nie jestem fachowcem w tej dziedzinie i trudno mi się wypowiadać. Wolałbym to zostawić ludziom, którzy no, od bezpieczeństwa są fachowcami.
Rozumiem. Kolej, kolejna ciekawa rzecz, oprócz takich wielu uchwał, no takich, które, które trzeba podjąć z, związanych z, na przykład z podnoszeniem kapitału zakładowego, właścicielskiego, czy, czy też innymi, pojawia się uchwała dotycząca targowiska dla rolników. Ja na początku przyznam, że tak przeleciałem wzrokiem nad tym punktem, bo myślałem, że to chodzi o to targowisko, z którego sam często korzystam, czyli w okolicach stadionu żużlowego, gdzie, gdzie można kupić świeże warzywa i trzeba to zrobić szybko, bo już szczególnie gdańscy seniorzy tam pojawiają się dość wcześnie i, i naprawdę cieszy się to miejsce dużym powodzeniem. Jak rozumiem, panie radny, tutaj nie chodzi o, o to targowisko, tylko o jakąś nową inicjatywę.
Tak, to Komisja Samorządu i Ładu Publicznego miała, mieliśmy okazję to opiniować. Podobnie zachowaliśmy się jak tu pan redaktor, że nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Okazuje się, że to zgodnie z ustawą sejmową musimy wyznaczać jako miasta takie miejsca, gdzie mogą rolnicy i ich domownicy bezpośrednio prowadzić handel, tak? I wybrano na początek, bo nie wiemy, jaka skala będzie tego, tak? Ilu przyjedzie. Na początek jest to miejsce ulica Gościnna na Oruni. Z tego względu, że tam w miarę blisko jest dojazd, naj, najbliżej ci ludzie mają, czyli Olszynka, czy w pobliżu, ci, ci rolnicy, którzy tam bezpośrednio nie, w sąsiedztwie mają swoje, swoje firmy, oni będą mogli tam przyjeżdżać.
Tak.
Ja tylko powiem jako ciekawostkę, że miasto daje takie miejsce w piątki i w soboty to się będzie odbywało, daje takie miejsce.
A od kiedy? Od kiedy to miałoby ruszyć? Kiedy?
Teraz uchwała, jeśli uchwała została podjęta, to chyba czternaście dni będzie już to funkcjonowało, tak? Także będziemy nieodpłatnie przyjmujemy na siebie zarówno porządek tam, który ma panowa-, panować, jak i sprzątanie później po, po wszystkim. Ulica Gościnna, nie znamy rozmiarów. Z tego, co się dowiedziałem od pana dyrektora, dowiedzieliśmy się z Urzędu Miasta, że jeżeli to wypali, to niewykluczone, że jeszcze inne miejsca będą w mieście wyznaczone jako właśnie miejsca na, na taki handel.
To ciekawe, ciekawe, jakie jest Pani zdanie, Pani Przewodnicząca. Czy to może cieszyć się powodzeniem wśród mieszkańców? Czy ludzie będą robić tam zakupy?
Ja myślę, że, ja myślę, że to jest, ja myślę, że to jest dosyć fajna inicjatywa z tej uwagi, że skraca ten łańcuch pomiędzy rolnikiem a konsumentem. Nie ma tych pośredników pomiędzy, pomiędzy nimi, co powoduje też automatycznie marżę i wzrost ceny dla konsumenta finalnego i też pewnie mniejszy przychód dla rolnika. I dostając produkt bezpośrednio od rolnika, pewnie też mamy gwarancję większą jego świeżości, naturalności, więc to może być całkiem ciekawe rozwiązanie. Będziemy się bacznie przyglądać z dużą życzliwością. No i być może rzeczywiście, jak będzie się cieszyć to dużym powodzeniem, trzeba będzie pomyśleć o innych punktach w mieście, żeby być może jeszcze bliżej innych rejonów miasta mieszkańcom umożliwić korzystanie z zakupu takich płodów rolnych.
To też ciekawe miejsce, dodam od siebie, bo to są okolice zrewitalizowanego ratusza Oruńskiego, okolice Parku Oruńskiego, po drugiej stronie przecież jest Traktu Świętego Wojciecha, także no zobaczymy.
Tak.
Trzeba patrzeć na to, myślę, z życzliwością, wybrać się tam, kupić coś, zobaczyć, porównać ceny, zobaczyć jakość i, i może to się rzeczywiście rozwinie. No życzę w, w każdym razie Państwu no, takiej odporności też i, i zdrowia, bo, bo to pewnie w dzisiejszych czasach najważniejsza, a sesja zapowiada się na długą i taką dynamiczną. Pani Kamila Błaszczyk, Klub Koalicji Obywatelskiej i pan Bogdan Oleszek, Wszystko dla Gdańska, byli naszymi gośćmi. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.